Cześć, witam Cię na kanale, gdzie każda zarobiona złotówka z reklam idzie prosto w akcję. Od ostatniego update'u minęło już półtorej tygodnia i trochę nudy było na rynku, bo dalej się kręcimy w jednym i tym samym miejscu. Co prawda były jakieś spadki na spółkach głównie software'owych związanych z A I i trochę przerobiłem mój portfel znowu, bo mi się nudziło, więc będę teraz testował inną strategię, bo no nie za bardzo mi się podoba to, w jaki sposób to obecnie wygląda i dalej oczekuję jakichś spadków, gdzie chciałbym zaangażować więcej kasy, ale nie w taki sposób, żeby po pierwszych spadkach mi się kończył już kapitał na dalsze dokupywanie. Jeszcze zaczynając od update'u, to od ostatniego półtorej tygodnia wartość znowu wzrosnęła. Bawiłem się trochę w shortowanie złota. Coś tam wyszło, coś tam nie wyszło, ale jestem na plus. Na razie czekam, aż Ameryka w końcu jakieś spadki tutaj. Kurde, już się kręcimy tutaj od praktycznie października. Chyba że nie patrząc na tą korektę, no to tak już od początku roku cały czas w tym jednym miejscu jakieś tu mamy niby niższy dołek, niższe szczyty, no ale nic się tu konkretnego nie klaruje i rynek czeka w niepewności, co tu się dalej wydarzy. Więc no właśnie, ja też w sumie czekam i gram tam jakieś małe ruchy na spółkach. Nic ciekawego. Poproszę Was jeszcze o subskrypcję, lajki, zasięg. Jak widać, dalej nie mogę zarabiać z YouTube'a, ale już całe trzy godziny zweryfikowane z czterech tysięcy, więc jeszcze tysiąc takich filmów, no i w końcu mój projekt zacznie się rozwijać i pierwsze wpłaty dojdą do portfela, więc czekajcie na kolejne dziewięćset dziewięćdziesiąt ileś tam filmów i w końcu ruszymy z pełną parą. Przechodząc do mojej strategii, jak widać, dużo spółek mam. Generalnie działa to tak, że wyznaczam sobie jakieś poza-, poziomy na spółkach. Weźmy na przykład Hmm. Niech będzie Samsara. Wyznaczam sobie jakieś poziomy i na każdym poziomie kupuję za pięćdziesiąt dolarów. Nieważne co się dzieje, mam wyznaczone poziomy, kupuję za pięćdziesiąt dolarów. Jak spadnie niżej, to kupuję za kolejne pięćdziesiąt dolarów. I tak w kółko, aż w końcu zacznie rosnąć. I też jeśli będę miał tam, nie wiem, no zależy co się będzie działo. Teraz na przykład ostatnio na Oracle zaliczyło właśnie taki poziom, który sobie wyznaczyłem i po trzech dniach miałem piętnaście procent zysku, więc to po prostu zrealizowałem, bo nie ma sensu tego trzymać. Szczególnie, że była też tam strefa do wyprzedaży, więc pozbyłem się i nie obchodzi mnie, co tam się dalej dzieje. Więc tutaj na kolejnych poziomach dorzucam po pięćdziesiąt dolarów, a i tak sobie założyłem, że tak licząc to będzie czterdzieści spółek i na każdej spółce myślę, że tak zabezpieczenie na trzy poziomy jakby spadało. Chociaż pewnie aż takich spadków nie będzie, ale trzy poziomy spoko. Nawet z jednego coś tam się da ulepić, jak będę miał te dwadzieścia spółek, no to ostatnie dni po tych spadkach na spółkach właśnie jak Oracle, czy, czy też, no nie wiem, wszystkie software'owe spadły, no to kilka dni po spadkach już są zwroty po dziesięć procent, to nawet na jednej pozycji da, da się coś zarobić. Ale generalnie mam zabezpieczenie na trzy pozycje. I jak widać, jest tego bardzo dużo póki co. Będzie jeszcze więcej. Mam tutaj Amazona, Duolingo, GitLaba, Graba, Lotus. Patrzyłem dzisiaj na chińskie spółki, niektóre spoko się wydają, na przykład właśnie Lotus. Z chińskich jeszcze WeRide i Zai Lab Limited. Te trzy spółki wydawały mi się spoko, więc się w nie zaopatrzyłem i jeszcze chciałbym chińskie auta N I O kupić. To jest moja jedna z ulubionych, to musi być w moim portfelu, no ale nie chcę spadać.
się trzyma i nie chce spadać, więc czekam. E, wracając do mojego portfela, to no pierdyliard spółek, czekam jeszcze na niższe poziomy, może się coś uda kupić, też by się przydało coś innego niż samych jakichś techów czy software'ów. Przydałyby się też jakieś banki czy healthcare. Chyba mam tu United Healthcare, albo się pozbyłem. Jest United Health Group, Stellantis, S and P, S and P Global, też takie spółki chciałbym kupować. Nie same software'owe, na których były spadki, ale na tych akurat też była okazja. Czekam też na zbrojeniówkę, na przykład banki, jakieś McDonaldy, Coca-Colę. Bardzo fajnie by było kupić tam jakieś niższe poziomy, bo póki co to tylko rośnie i rośnie. Aż, aż się żygać chce od tego wszystkiego. Szczególnie, że od tylu dni się kręcimy pod tymi poziomami i nic się tu nie dzieje. Ani w górę, ani w dół. Stoimy w miejscu. Co do czekającej gotówki, mam tam zapas chyba trzysta dolarów na jakieś najbliższe zakupy, a całą resztę mam w E T F-ie I B zero jeden. Są to, e, obligacje amerykańskie w dolarze. Właściwie dalej mam wszystko w dolarze, o tym nie powiedziałem. Amerykańskie obligacje chyba trzy do czterech procent rocznie. Taka swobodna, swobodna, swobodny parking dla mojego kapitału, czekający, aż się coś w końcu zacznie dziać. Więc te trzysta dolarów tutaj czeka na jakieś najbliższe okazje i będę żonglować tymi spółkami w zależności od zwro-, zwrotów, jakich, jakie tam będą. No a jeśli w końcu zacznie coś mocniej spadać, jak reszta rynku zacznie lecieć, <clears throat> to wtedy będę brał z tego E T F-a po kolei do tej rez-, rezerwowej części żeby się zaopatrzyć w większą ilość spółek, a póki co czekam i, i tyle, czekam. Dzięki za oglądanie do końca. Proszę Was jeszcze raz o lajki, subskrypcje, komentarze, jakieś sugestie, cokolwiek, bo mega nudy, nie mam co robić i też mi się nie chciało dlatego ogro-, o, nagrywać filmów. Minęło półtorej tygodnia, a tu nic nie ma na, te, na tym kanale, więc proszę o jakąkolwiek aktywność i nara.